Cześć, zapraszam Was do kolejnego wspólnego tłumaczenia zdań. Dzisiaj będziemy tłumaczyć zdania ze słówkami innerhalb, jenseits i mangels, czyli tymi przyimkami, które łączą się z genitywem, czyli naszym polskim dopełniaczem. Pierwsze nasze zdanie brzmi: muszę podjąć decyzję w ciągu miesiąca. W ciągu to innerhalb. Wiemy, że po tym innerhalb występuje genityw. Miesiąc to der Monat, czyli der zamieni nam się na des, eines Monats. Muszę, czyli ich muss, podejmować decyzję to die Entscheidung treffen, to jest wyrażenie rzeczownikowo-czasownikowe, czyli ich muss die Entscheidung innerhalb eines Monats treffen. Mamy zdanie z dwoma czasownikami i z przyimkiem innerhalb, po którym występuje genityw. Kolejne nasze zdanie brzmi: po drugiej stronie oceanu życie ma być podobno prostsze. Po drugiej stronie, czyli jenseits, jenseits po drugiej stronie i również po tym jenseits występuje oczywiście genityw, dopełniacz. Jenseits des Ozeans to jest pierwsze nasze miejsce w zdaniu. Teraz wystąpi czasownik, czyli ma być, powinno być, prawda? Czyli soll. Soll, życie, das Leben, ponieważ życie jest naszym podmiotem, dlatego powiemy soll, das Leben. Prostsze, prosty to einfach, prostszy, einfacher, stopniowanie czasownika i na końcu sein, czyli być. Jenseits des Ozeans soll das Leben einfacher sein. I nasze ostatnie dzisiejsze zdanie brzmi: oskarżony został uniewinniony z braku jednoznacznych dowodów. Z braku to mangels. I tutaj również mangels łączy się z genitywem. Oskarżony to der Angeklagte. Został, tutaj mamy stronę bierną w czasie przeszłym, czyli der Angeklagte wurde mangels z braku, jednoznaczny to eindeutig, czyli eindeutiger Beweise freigesprochen, freisprechen, czyli uniewinniony. Dlaczego eindeutiger? Ponieważ po mangels mamy genityw, dopełniacz, die Beweise, liczba mnoga, die zamienia nam się na der w genitywie, stąd eindeutiger Beweise freigesprochen. I to wszystko w naszym dzisiejszym wspólnym tłumaczeniu zdań. Koniecznie zbudujcie swoje zdania z innerhalb, jenseits i mangels, by przećwiczyć ich zastosowanie. Do zobaczenia.